No witam wszystkich bardzo serdecznie. Zobaczcie, jest po prostu pięknie. Ciepło, ale pięknie. Dzisiaj przepotężny, niemożliwy wręcz do wytrzymania upał, dlatego zdecydowałem, że kategorycznie spinningi idą na bok i korzystając z tych pięknych okoliczności przyrody i z tego cienia, który udało mi się tu nad wodą znaleźć, posiedzimy i połowimy na spławik. A będą to prawdopodobnie już ostatnie podrygi spławikowe, bo powoli kończy nam się lato, za chwilę wejdziemy w jesień, no zdecydowany czas spinningu, więc wtedy na ten spinning będzie trochę więcej czasu, będą okoliczności bardziej sprzyjające, a teraz, póki jeszcze te okoliczności sprzyjają wyprawom spławikowym, no to dzisiaj zobaczymy, co na ten spławik uda się połowić. Spławik oczywiście na wodzie stojącej, już mam wszystko tu przygotowane, także zabieramy się za łowienie. Okej, no to czym prędzej zabieramy się do roboty. Nie ma czasu do stracenia. Słuchajcie, łowię w tym samym miejscu co jakiś czas temu. Filmy możecie sobie na moim kanale obejrzeć. Łowię tutaj niedaleko, zaraz za trzcinami. Już mam wygruntowany zestaw, więc już wiem, gdzie ten zestaw będę stawiał. Niestety zapomniałem jednej podpórki, więc trochę dzisiaj zrobimy sobie taką prowizorkę. Zdarza się. Prawdę powiedziawszy, nie wiem nawet do końca, co się z nią stało i dlaczego nie miałem jej w samochodzie. Dzisiaj oczywiście znowu łowię na groch. Na groch, najukochańszy groch, więc najpierw, czy jak to się mówi, najsampierw, wrzucimy go tu trochę, tak żeby zainteresować ryby. Wcześniej tutaj niestety nie nęciłem. Ten wyjazd jest trochę taki, o, powiedzmy sobie, spontaniczny, bo chciałem tak naprawdę jechać na ten spinning, no ale właśnie ten upał, o którym wam mówię, jakoś mnie zniechęcił. A tak w zasadzie to posiedzieć sobie i popatrzeć po prostu na ten spławik falujący na tafli wody. Może i jest to ciekawsze rozwiązanie na te właśnie letnie popołudnie. Oczywiście cud się nie zdarzył i nie wybrałem się z samego rana. Zresztą z samego rana montowałem filmy. Okej, piękny groszek na haczyku. Nie wiem, czy nie przyniosę sobie tu zaraz jakiegoś kijaszka, żeby sobie zrobić taką podpórkę, bo mam wrażenie, że trochę mnie to będzie irytować. Dobra, rzucamy. Okej, powinno być dobrze, słuchajcie. No, chyba przyniesiemy sobie coś, wiecie? Coś, żeby tutaj zrobić podpórkę, bo tu ani żyłki podkręcić, ani nic, to jest ciulnie robota. Całe szczęście mamy las. O, tu już widzę, że nawet to będzie dobre.
Jak za dawnych lat. Ok, zobaczymy, czy uda nam się to wbić. Kurde, jakby tak miało być. O. O, i teraz widzicie, jak to nie leży, to sobie mogę tą żyłkę podkręcać. No, teraz ma to ręce i nogi. Jest lekka falka, więc ja sobie tą podpórkę tutaj przeniosę i trochę wyżej to wędzisko damy, tak żeby mniejsza część żyłki dotykała tafli wody. Tutaj możecie się przyjrzeć dokładnie, jak ten wspaniały mój wynalazek wygląda. Bo tak się właśnie zastanawiam, czy go nie opatentować. O, także teraz pozostaje tylko czekać na branie. No oczywiście brak jednej podpórki nie mógł być powodem do tego, żeby wracać do domu. Po prostu trzeba sobie jakoś na łowisku poradzić. Kiedyś takie podpórki to była norma. Dobra, zrobimy mały myk. O, groch cały. Nic tu nawet skubnięte nie jest. Zrobimy mały, mały myk, bo tam jest tak, że ci co oglądali to pamiętają, że tutaj mamy delikatne zejście i później jest takie bardzo gwałtowne zejście na wodę głębszą, tylko że tam jeszcze delikatnie się przegłębia, czyli tam jeszcze tak bardzo delikatnie schodzi. Jak postawię zestaw dalej, jak tutaj mam grunt ustawiony, że tak powiem, na styk i przestawię tam o metr czy o 2 metry dalej, to ten spławik mi się za bardzo przytapia i prawdopodobnie to nie leży na dnie, dlatego troszeczkę zwiększę grunt, bardzo delikatnie, bo chcę po prostu ten spławik trochę tam jednak dalej wysunąć. Trochę damy go na wodę. O, tak, to naprawdę delikatnie tutaj. Chodzi tylko o to, żeby go troszeczkę przesunąć, w troszeczkę innym miejscu postawić. Dam sobie też nowe ziarno grochu, rapowe ziarno. Z grochem raczej wszystko powinno być w porządku, bo dzisiaj go gotowałem. Ok. No to jest właśnie temat łowienia na grubo, no bo ja łowię na groch, nęcę grochem, więc no to się kwalifikuje jako łowienie na grubo. Nie używam żadnych zanęt, nie używam pinki, mat czy innego robactwa, czyli no delikatnie duży haczyk, czwórka lub szóstka, więc no stosunkowo duży. No i niestety przy takim łowieniu ja uważam, że no powinno się to łowisko chociaż te 2-3 razy zanęcić, żeby te ryby przyzwyczaić. Zanęta, jakieś robactwo, no myślę, że szybciej pobawilibyśmy się, tylko że znowu z rybami mniejszymi. No to prawdopodobieństwo, że ryby mniejsze wtedy wezmą, jest bardzo duże. Mi jednak zależy na czymś większym, więc no dlatego właśnie decyduję się na takie łowienie.
Tu jest moje stanowisko. Chciałem wam pokazać, jak woda spadła. Jak pierwszy raz w tym roku przyjeżdżałem tutaj nęcić, nie pamiętam, czy to był czerwiec, czy jakoś tak, to woda była dotąd. Tu. Tutaj stałem i tu już była woda. Później jak przyjeżdżałem, to trochę tak było, o, już tutaj odsłonięte, gdzieś dotąd. A teraz zobaczcie. Cała tutaj praktycznie się plażyczka odsłoniła. Tutaj też stała woda. A teraz mamy żwir i pioch. Jeszcze jeden myk zrobiłem, jak przestawiłem ten zestaw, to trochę grochu dosypię. Nie wiem, czy ta drobnica mi tam nie powynosiła tego grochu. A jakaś drobnica tam była, bo widziałem, że mi spławik opukiwało. Więc troszeczkę dosypiemy. Może coś tam będzie, to może pobudzi. O. Niestety nawet jednego podejrzenia o branie nie miałem, co nie nastraja mnie optymistycznie. No już siedzę tutaj na tyle długo, że jakby coś miało brać w dzień, myślę, że już powinno coś tutaj przynajmniej podskubywać. Więc cała nadzieja ewentualnie w tym, że no po zachodzie, czy krótko przed zachodem, na tym przełamaniu dnia i nocy coś jeszcze tutaj podejdzie. Niestety, no widzicie, może ten upał sprawił, że te ryby są po prostu odrętwiałe. Także wszystko szykuje się na to, że będzie film bez ryb. Może nie, a może tak, a jeżeli tak, to obiecuję, że nie będę tego za często robił. No dzisiaj już tak niestety wyszło. Woda też jest bardzo, ten kolor jest taki zielonkawy. Tutaj byłem parę dni temu, to w ogóle jakieś takie kożuchy pływały. No te zakwity niestety w okresach letnich to są sprawy dość powszechne na wielu zbiornikach. Tym bardziej, gdzie tam w okolicach są jakieś pola, to niestety te azotany, fosforany, to też wpływa na to. Ktoś mi kiedyś zarzucił w jakimś filmie, że no, jak zacząłem właśnie mówić o tych wodach z pól i tego, co z tych pól spływa, <clears throat> coś tam się ktoś tam do mnie spruł. Ale no taka jest prawda, no to jakby tego nie unikniemy. Ta cała chemia, która jest w polach, później przedostaje się do wody, jeżeli to pole jest w sąsiedztwie wody. No i później takie różne rzeczy się dzieją. No tutaj jeżeli chodzi o spinning, to zawsze tak jest, że jak woda jest właśnie taka zielona, są takie różne zakwity, to one ustępują w momencie, gdy woda robi się coraz zimniejsza. No tutaj to jeszcze trochę czasu zajmie, no bo to tak musi konkretnie trochę przyjść spadek temperatury i jak ta woda, temperatura wody też będzie spadać, to ta woda zacznie się czyścić, ona będzie tutaj klarowna. To jest wtedy idealny czas na spinning, bo ta temperatura raz, że spadła i dała rybom sygnał do tego, że czas szamać, zbliża się wielkie żarcie, bo nadchodzi jesień, a dwa, że to właśnie woda się czyści <clears throat> i to też jakby sprzyja spinningowaniu. No ale póki co jesteśmy na spławiku, więc czy może nie na spławiku, bo jesteśmy na brzegu, na krześle, ale łowimy na spławik. Czy może nie na spławik, a na groch w zasadzie, ale używając spławika. A ja to mam tak, że jak na przykład, no dzisiaj miałem dylemat, gdzie jechać spławik czy spinning, wybrałem spławik, przyjechałem na ten spławik i zawsze, a przynajmniej w przeważającej większości mam tak, że jak siedzę na przykład właśnie z wędką spławikową i kilka godzin nic się nie dzieje, to zaczynam przeokrutnie żałować, że nie pojechałem na spinning, bo wydaje mi się, że na spinning właśnie akurat dzisiaj coś by się działo. Nie wiem, czy wy też tak macie. Dobra, jeszcze sobie przerzucimy zestaw. Sprawdzimy kontrolnie. Groszek jest. Groszek jest, wszystko jest. No, tam widzicie, wrzuciłem trochę za daleko. Spławik dosyć mocno przytopiony, więc muszę zwiększyć grunt, a ja sobie po prostu przesunę ten spławik. O, tu będzie dobrze. Jeżeli troszeczkę bardziej ten spławik nam wyjdzie, bo może tak się zdarzyć, teraz ta oliwka, gdzie mam obciążenie, leży na dnie wraz z przyponem. Dlatego ten spławiczek no, delikatnie nam zaczął wychodzić. Jeżeli wyszedł nam troszeczkę za dużo, chcemy troszeczkę go dać pod wodę, to wystarczy delikatnie skręcić. Teraz mamy taką możliwość, bo nie ma fali. No, jak jest fala, to jest to troszeczkę utrudnione, ale wtedy nawet lepiej, że jak troszeczkę tego spławika więcej wystaje, bo pod wpływem fali i tak to wszystko się naciągnie, bo w którąś stronę będzie nam żyłkę, która leży na powierzchni wody, będzie nam ściągać, więc jakby samoistnie no, ten wiatr spowoduje, że ten spławik nam troszeczkę bardziej się przytopi, więc wtedy nawet lepiej, jak trochę go więcej wystaje. A tą wyprawę spławikową dzisiaj będziemy już chyba kończyli, bo mamy już po zachodzie, już robi się ciemno. Myślę, że już się nic szczególnego tutaj nie wydarzy. No niestety, nie zawsze biorą. Myślę, że te upały trochę się do tego przyczyniły. No na coś muszę zgonić. Nie mogę powiedzieć, że nie ma ryb, bo akurat na tym zbiorniku są ryby i jest ich naprawdę bardzo dużo. No nie mogę się też przyznać, że może robiłem coś źle, więc zgońmy to na pogodę. Upały spowodowały, że ta ryba kompletnie dzisiaj była nieaktywna.
Dobrze wymyśliłem tłumaczenie? Wiadomo, że my wędkarze zawsze musimy jakieś tłumaczenie sobie znaleźć. I tym akcentem kończymy dzisiejszą przygodę. Mam nadzieję, że ze spławikówką jeszcze może się w tym roku zobaczymy. No zobaczymy, jak to będzie. Na pewno ze spinningiem w najbliższym czasie chyba jednak. <laughs> No zobaczymy. Nie wiem, zobaczymy, co dzień przyniesie, bo to tak jest czasami, że coś sobie planujemy, a tak naprawdę wstajemy, szykujemy się na ryby, no i zupełnie inną wizję na dany dzień mamy. Także pozdrawiam wszystkich gorąco i serdecznie. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku i do zobaczenia w kolejnych wyprawach. Cześć!